Cześć, witajcie, z tej strony Xender, to jest mój pierwszy odcinek na kanale, to jest specjal na sześćset, sto, e, na sześćset em, subów. To jest, em, pewnie może już kojarzycie tą grę, to jest The Long Drive. Em, zostawcie lajka i suba, jak będzie tutaj piętnaście łapek w górę, to będzie kolejny odcinek. A bez przedłużania zaczynamy. Dobra. Zobaczmy, jakie mamy auto. W sumie co nas to obchodzi, skoro dzisiaj autem nie będziemy jechać. Pierwszy odcinek, muszą być no, jakieś fajne przygody. Tutaj mamy liścik. O, sprawdźmy pocztę. Dokładnie będziemy jechać taksówką. Dobra. Ee, dobra. O, widzicie, mam tutaj list od mamy. Please wish me love mom. Właśnie nie wiem, co to jest te U is sit me. Właśnie nie wiem, co to jest. Więc napiszcie w komentarzu, co to znaczy, to wtedy yy, dam serduszko, bo pff, zbyt nie wiem, co to znaczy. Nie wiem, przyjedzie do mnie, czy coś. E. Dobra, mam nadzieję, że to jedzie w tamtą stronę. Mamy tam mam się udać. O, zawraca. Nie, jedzie w dal. A nie, zawraca, czekaj, stój. Miałem tym jechać, bo ten ma tu fajne siedzenie, ale po co? Nasz cel to jest dzisiaj znaleźć elektryczny silnik. Odpalimy sobie radio. Już tak skręcać. Boże. No. Co ty robisz, ty idioto? Ja... Przygoda! Dachowanie. Ja. <laughs> Co jest? Ja.
Dobra. O. E! Wiem, że to muszę nie w lewą, ani prawą myszką. Dobra. Czy co się stanie? Nie, dobra, jedź dalej! Jedź dalej! Dobra. E. Ja się trochę szybciej. Zobaczę, co ci jest. E. Coś jest za góry. Jest za... Jest... A, jesteś za ciężki. Nawet nie wiem czemu. Dal też. Dobra. Chciałem właśnie sprawdzić, czy ma elektryczny silnik, ale... Nie ma. E, to w tą stronę się jedzie? A, dobra, w tą. Mhm, dobra. E. O! Tak słuchaj się... W moją stronę? Mam? Mam. Nie, oddala się. Coś się zrespiło, muszę to spalić. O! Jest, dobra. Stój, stój, stój. To ma... To jest kabriolet, znaczy może dach schować. Stój! Stój! E. Przestałem. Będę tak rozpić. O, policja. Na pewno mnie zawiezie dobry policjant. Czy te, czy te auto... Nie zwolniło, to dobrze. Czemu? Aha. A co siedzi za mną? Ah. Autobus.
Pan policjant. Tak, pan. O! Policja. Pan policjant. Gdzie głowy. Dobra, naprawdę. O, dobra, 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 jedź, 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 jedź. Już chciałam powiedzieć, że muszę jechać do mną z taksówką. Nie, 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 nie. O, już, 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 już. Ej, super. No, czekaj, stój. Nie, czekaj, stój, stój. Co, mam cię jeszcze obrócić? Już. E. Okej. O, nie, nie w moją stronę. Coś czuję, że jedzie za... Za, no. Dobra, niestety jestem skazany na tą taksówkę. Co pewnie teraz obróci w moją stronę głowę, tak. Chodź, jedziemy już. Jakoś może to wytrzymam. Ja nie mogę, przecież mogę okraść opony. Ty to czekaj. Znaczy jak jechali przynajmniej w inną stronę. Tylko tam. No ja już myślałem, że autobus jedzie w naszą stronę. Już myślałem, że autobus jedzie w naszą stronę. O, jedzie. O, dobra, ktoś idzie. Tylko stój, zatrzymaj się. Zatrzymaj się. Myślałam, że się nie zatrzyma. No, prawie to samo. Dzięki. No, prawie takie same. Co no, jest takie? To kiedyś myślałem, że to jest... Zobaczmy. No, taki, ej, takie same. Dobra, tylko to jest bardziej brudny, nie ma bielszy kolor, tamten ma srebrny. Znaczy. No. Czemu ty sobie idziesz? A Boże święty, to nic nie dało. Lusterko też wywaliłeś. Trochę jedziemy, ale trochę. Trochę. O, zejdzie się trochę z tym.
Eee, nic tutaj ciekawego nie ma. Zrespimy jakieś auto. Może będzie jakaś koalicja. A. Nie masz w ogóle żadnego domu podczas tego. Ja się wcześniej zastanawiałam. O, ta, to, to tam! Tam coś jest. Ale wcześniej się właśnie tak zastanawiałam. A co jakby... Ile on kilometrów przejechał? Przepraszam bardzo, ile? E. Ja! Debil. Dobra. <laughs> Nieważne, że dachujemy, ale wiecie, on przejechał całą grę, on przejechał pięć tysięcy kilometrów. Ja mam takie, jakby, on chyba przejechał od celu w inną stronę, potem zakręcił. No i dobrze, zna, zna przynajmniej drogę. No. O. Czemu to wygląda jak jakieś strzała, czy jakieś... Możemy mu zaciągnąć ręcznego. Naprawdę? Nie wiem. Ta. Co? Paliwo pewnie? To paliwo. Olej jest. Tutaj chyba będzie paliwo. Oczywiście. Nie. Gdzie jest paliwo? No, czemu w każdych autach nie ma paliwa? No. Znaczy, no baku. Nie masz baku, no to idź. Skoro nie działasz, to i tak od początku nie działałeś. To jechaliśmy w tamtą stronę, nie? No to... O! Dobra, jedzie jakieś auto. Stój! Stój, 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 stój! No i dobrze. Ty masz kabriolet, nie? O, jeszcze lepiej ma kabriolet. Tylko się zatrzymaj. Co ty tam? Nie, nie, czekaj, czekaj, ty masz bardzo dużo, ty masz... Może nie bardzo dużo, ale masz dużo paliwa. No, jedź. No. Czemu nie jedziesz? Nie wiem, dach otworzyć? Czemu to nie działa? Idź już. Na nic się nie przydasz. Chyba nie dojdziemy do tego domu. Idź. O. Ta auta, które się nie nadają, robimy taką górkę.
A muszę zrobić temu zdjęcie. O, jest. Już kilka razy zrobiłem rzucie ekranu, jak czasami na streamie patrzyłem na tę drewę, to tam były kiedyś rzut ekranu. Taksi, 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 akurat taksi. Stój, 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 bądź pożytkiem. Co tam masz? <gasps> To jest taki szybki, to miał elektryczny, bo nawet słyszałam. No, a to był nasz cel. Pewnie by się nie zatrzymał, pewnie no, by nas przejechał. O. E. Zapomniałam, że taksówka tak działa, przepraszam. No. Idziemy do tamtego domu, ale myślę, że to już chyba będzie w następnym odcinku, bo myślę, że się trochę nie wyrobimy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie, piętnaście łapek w górę, kolejny odcinek z Drive'a, albo napiszcie w komentarzu, jaki inny. No to cześć i nara.